Ja w ogóle pozdrawiam wszystkich czytelników i słuchaczy Nautilusa. Tak jak w poprzednich swoich wypowiedziach, gdzie, no mówię, straszyłem tą wojną, <clears throat> ja myślę, że to jest konsekwencja cały czas parcia na tą wojnę świata. Ja myślę, że to niebezpiecznie się zawęża wszystko i niestety to się coś się moim zdaniem wydarzy, aczkolwiek uważam, że to, co się dzieje od jakiegoś okresu czasu na świecie, jest to w dużej mierze manipulacja, tak jak mówiłem, gospodarcza, manipulacja też informacyjna, tak jak gdybyśmy, proszę zwrócić uwagę, jesteśmy w jakiś sposób na przykład do wojny, ewentualnej wojny z Iranem przygotowywani na spokojnie. Także ja uważam, że to się wszystko dzieje w kierunku takim, jak straszyłem już 2, 3, a nawet 4 lata bodajże do tyłu, że ten kryzys skończy się poważną wojną. No i niestety ja dalej widzę, że to się w tym kierunku dzieje. Co do Polski, jest dość dziwna sytuacja, dlatego że tak naprawdę Polska, która jest kompletnie zależna od Unii Europejskiej, od współpracy gospodarczej z Unią Europejską, no zresztą na to jesteśmy skazani, że ostatnio w Polsce podnosi się wartość złotego, że te akcje w miarę lekko rosnące są. Ja uważam, że to jest też spekulacja. Absolutnie w polskiej gospodarce nie ma takich trendów, żeby tak się to wszystko zachowywało. Być może jest to tylko tanie nabijanie wartości złotówki przed Mistrzostwami Europy, które się mają zdarzyć niedługo. Ja uważam, że <clears throat> Polska jest w bardzo trudnej sytuacji. Tuszuje ją troszeczkę moment Mistrzostw Europy w piłkę nożną w tym roku. Na pewno wielu zagranicznych inwestorów chce na tym zarobić, także na złotówce przez tą chwilę. I uważam, że to jest taka znów sztuczna koniunktura napędzana, ale to się po Mistrzostwach Europy zemści na Polsce, ponieważ wtedy Polska zacznie znów spadać, znów być mało atrakcyjna. I uważam, że druga połowa tego roku to będzie bardzo poważne trudności, będą bardzo poważne trudności dla gospodarki polskiej. Ja powiedziałem w tym roku, w Dzień Dobry TVN, na początku tego roku, że Polska się bardzo zawiedzie na Unii Europejskiej w tym roku.
Ja powiem, że Polska się zawiedzie, dlatego że Unia Europejska, przynajmniej kilka państw z Unii Europejskiej zachowuje się dość butnie, między innymi też do Polski, stawiając Polskę no tak troszeczkę za firankami decyzyjnymi. Ja uważam, że Unia Europejska będzie się miała gorzej jak gospodarka polska w tym roku. Cały czas kojarzy mi się duża rewolucja w Europie, w jednym państwie. To będzie miało związek z Francją lub we Francji. Wtedy Unia się zatrzęsie i być może to spowoduje, że Unia się zacznie w rzeczywisty sposób rozpadać. Nie wiem, kojarzy mi się cały czas Francja, nie wiem dlaczego. Cały czas odnoszę wrażenie, że pewne wydarzenia na świecie lub w Europie zejdą się właśnie, niestety na nieszczęście Polski i Ukrainy, w okresie właśnie Mistrzostw Europy w piłkę nożną. Ja nie mówię, że idealnie z tym czasem, ale po prostu pewne zdarzenia będą zakłócać te mistrzostwa i uważam, że te mistrzostwa będą trzecio- lub czwartorzędnym wydarzeniem przez to w Europie.